Dzień dobry, Mikołaju Jegorowiczu. Nazywam się Natasza Michajłowa. Może mi pan nie uwierzyć, ale jestem pana córką. Moja mama, Swietłana Michajłowa, pana koleżanka z uczelni, urodziła mnie od pana dwadzieścia lat temu, ale nie powiedziała panu o tym. Wychowywałam się u babci, ale zawsze marzyłam, by spotkać mojego ojca. Niedawno mama wyznała, że pan jest moim tatą i zaczęłam pana szukać. Mam nadzieję, że znalazłam. Niczego od pana nie chcę, po prostu chciałabym pana zobaczyć, jeśli to możliwe. Mikołaj mruknął i szykował się, by usunąć tę wiadomość, która pojawiła się na jego profilu w serwisie społecznościowym. Czyżby to kolejna próba? Jaka dziwna młodzież i ich matki. Czyż nie rozumieją, że wszystko można łatwo sprawdzić, wystarczy zrobić test na ojcostwo. Już raz się z czymś takim zetknął. Kiedyś przyszła do niego dziewczyna, która próbowała dostać pracę, ale nie przeszła rozmowy kwalifikacyjnej. Potem przyszła do jego gabinetu, poskarżyła się na niekompetencje pracowników i oświadczyła, że jest jego córką. Według jej słów, mama zmarła, ale przed śmiercią zdradziła jej tajemnicę, że w czasach studenckich zaszła w ciążę od Mikołaja. Dziewczyna nie mogła przedstawić żadnych przekonujących informacji o swojej matce, poza tym, że studiowała w tej samej uczelni co Mikołaj. Podała imię, które nic mu nie mówiło. I dodała, że niczego od ojca nie chce, poza dobrą pracą. Jeśli być szczerym, Mikołaj początkowo uwierzył tej dziewczynie. W tamtych czasach był prawdziwym Don Juanem i nie pamiętał wszystkich swoich partnerek, ale jednak nalegał na test. Po jego słowach przyszedł jakiś ogromny facet, który próbował naciskać na Mikołaja, twierdząc, że ten moralnie poniża swoją potencjalną córkę, żądając testów. Jak to, oburzał się. Czyż nie widzisz, że ona do ciebie podobna? Ani trochę. Jednak żądanie testu przestraszyło młodych ludzi i zniknęli z życia Mikołaja. Przyzwyczajając się do bogatego życia, koła, powiedział mu jego przyjaciel Anton. Wiesz, jakie czasem dziwne rzeczy mogą się zdarzyć z powodu dużych pieniędzy? Miałem dwie takie nielegalnie urodzone dzieci i one szczerze wierzyły, że jestem ich ojcem. Na co tylko ich mamusie liczyły. Teraz też, przeczytawszy wiadomość w serwisie społecznościowym, Mikołaj chciał ją natychmiast usunąć, ale coś go powstrzymało. Hmm, była taka Świetka Michajłowa na ostatnim roku studiów pod koniec wiosny. Nie mieli z Mikołajem romansu, tylko kilka przypadkowych spotkań, po których się rozeszli. Świetka miała dość złą reputację lekkomyślnej dziewczyny, więc nic poważnego z nią być nie mogło. Skąd więc ta Natasza wzięła, że ona jest jego córką? Świetka nigdy długo nie zatrzymywała się przy jednym partnerze.
Szkoda oczywiście tej dziewczyny, ale prawdopodobnie się myli. Lariso, podejdź tu, chcę ci coś pokazać. Mikołaj zawołał żonę do laptopa, by pokazać jej tę wiadomość. A może to faktycznie twoja córka? Mikołaj podzielił się wspomnieniami o Świetce, gdy studiowali na uczelni. Pokaż mi wszystkie zdjęcia Nataszy, poprosiła Larisa. Zaczęli przeglądać zdjęcia, próbując znaleźć choć jakieś podobieństwo, ale nie mogli. Może coś w jej spojrzeniu lub brwiach przypomina ciebie, zauważyła Larisa. Ale nie należy odtrącać tej dziewczyny. Może to jej marzenie, zobaczyć ojca. Kiedyś przyszła do mnie taka marzycielka, jakby po prostu szukała pracy, zaśmiał się Mikołaj. Najwyraźniej mama Nataszy zobaczyła moje zdjęcia i pomyślała, że może coś z tego wyciągnąć. Zdjęcia na profilu Mikołaja rzeczywiście były imponujące, przestronny apartament, zagraniczne podróże, udany biznes. Przez dwadzieścia lat Natasza nie miała żadnych wieści, a teraz nagle się pojawiła i chce zobaczyć ojca. Zaproś ją na test, kto wie. Jeśli przestanie pisać, to wszystko będzie jasne. A jeśli przyjedzie, myśląc, że jestem naprawdę jej ojcem, lub z innym celem, by coś ukraść, nie ufam zbytnio obcym ludziom i nie chcę wpuszczać jej do domu. Niech zatrzyma się w hotelu. Larisa rzeczywiście okazała się mądra, a Mikołaj cenił ją za dobroć i człowieczeństwo. Jego pierwsza żona była chciwa i zazdrosna, a po rozwodzie, biorąc pod uwagę, że mieli syna, Mikołaj kupił im mieszkanie i zapewniał synowi utrzymanie. On i Larisa nie mieli wspólnych dzieci, ale w przyszłości to mogło się zmienić. Nie zamierzam umieszczać Nataszy w hotelu, ale zaprowadzę ją do babci Nastii. Po co takie środki zaradcze? Czy nie stać cię na hotel? Jeśli okaże się twoją córką, potem będziesz się kajał za to. Po co prowadzić ją do babci Nastii? Chcę po prostu sprawdzić, czy jest oszustką, czy naprawdę wierzy, że jest moją córką. Dom babci Nastii to prawie zrujnowana chatka, należąca do babci Mikołaja, która dawno odeszła. To było coś w rodzaju letniska. Choć rzadko kto tam zaglądał. Wciąż myśleli o sprzedaży tej działki. Ale wciąż odkładali tę decyzję, niech już będzie. Kiedyś był to solidny dom z zimną wodą i kanalizacją. Ale z czasem nieco podupadł. I wiele rzeczy wymagało remontu, ale ręce nie dochodziły. Koła, co ty knujesz? Jeśli to oszustka i jedzie po pieniądze, powiem jej, że te wszystkie zdjęcia są stare. Mówię, że zbankrutowałem, żona wszystko zabrała, pracuję na dwóch etatach, ledwo wiążę koniec z końcem, płacę masę alimentów, zobaczymy, kto kogo przechytrzy. Czy nie wydaje ci się, że to okrutne wobec dziecka? Jeszcze nie wiadomo, czyje to dziecko, a jakoś jestem przekonany.
Że nie moje. Tam na pewno jest jakiś cel związany z zyskiem, zobaczysz, Mikołaj napisał do Nataszy, że może ją przyjąć w dowolnym momencie. Dziewczyna ucieszyła się i powiedziała, że może wziąć urlop na dwa tygodnie i przyjechać w odwiedziny. Przywitał ją na dworcu, uśmiechniętą dziewczynę z plecakiem na plecach. Dobra, teraz wsiadamy w ten autobus i jedziemy do domu. Co, twój samochód się zepsuł? Widziałam na zdjęciach twojego jeepa. No właśnie, to już bliżej sedna sprawy. Stopniowo wychodzi na jaw, że wizyta Nataszy nie jest do końca bezinteresowna. Samochodu już nie ma, wiele się zmieniło w moim życiu, ale zresztą wkrótce się o wszystkim przekonasz. Przyjechali do wsi. Natasza, szeroko otwierając oczy, przyglądała się zdezelowanemu domowi. No cóż, nieodpowiedni na pałac, pomyślał Mikołaj z uśmiechem. Mało tu złota. Widzisz, Nataszo, tak się złożyło, że były żony odebrały mi przez sąd biznes i majątek. Zostałem prawie z niczym. No, jest tu dom po babci, chociaż tu trochę kurzu. Nic, posprzątam. A gdzie tu jest miotła i szmata? Zaraz to zrobię. Babcia nauczyła mnie pracowitości. A poza tym jestem kucharzem z zawodu, mogę coś przygotować. Są produkty. Jeśli trzeba, mogę skoczyć i kupić. Tak, są. W paczce kupiłem. Tej dziewczyny nie da się zrozumieć. Albo jest doświadczoną oszustką, która wszystko przemyślała kilka kroków naprzód, albo naiwnym dzieckiem. Mikołaj obserwował, jak Natasza krzątała się po domu i wydawało się, że wszystko tu jest jej znajome. Dlaczego pomyślałaś, że jestem twoim ojcem? Zapytał. Chodzi o to, że moja mama nie jest zbyt wybredna w doborze mężczyzn, sama mi to przyznała. Poza tym, do tej pory taka jest. Całe życie uważałam Maksyma za swojego ojca, on też był studentem waszego instytutu, nie zaprzeczył, ale też się nie ożenił z mamą, a mnie nie przyjął, cały czas się ukrywał. A niedawno zażądał testu na ojcostwo i okazało się, że jest negatywny, co bardzo mnie zaskoczyło. Dlatego mama powiedziała, że ty możesz być moim tatą. Jeśli chcesz, możemy zrobić test. Prawda, to kosztowne, ale mam trochę pieniędzy, biedna dziewczyna, wygląda na to, że mówi prawdę. Ale znając jej matkę, ile jeszcze testów będzie musiała przejść? Smutne to oczywiście. Słuchaj, Nataszo, dzisiaj idę do pracy w nocy. Generalnie mam dużo pracy, cały tydzień nocki. Mam trochę oszczędności, więc na test wystarczy. Jutro wrócę i pojedziemy do miasta na analizę. Nie boisz się zostać tu sama? Ludzie tu są dobrzy, spokojni, w większości emeryci. Nie, wcale się nie boję, sama jestem ze wsi. Może mam dla ciebie zarezerwować hotel? Pojedźmy do miasta, nie chcę, tu jest czystsze powietrze i bliżej do ciebie.
Zrobili test. Codziennie Mikołaj przyjeżdżał do wsi, aby porozmawiać z Nataszą. Dręczyło go sumienie, nawet jeśli ona nie była jego córką, i tak jej współczuł. Przez dwie noce męczył się, opowiadając żonie o swoich rozterkach. Ch, po co się męczysz? Jedź, zabierz ją stamtąd, powiedz jej wszystko szczerze, doradziła mu. Trzeciego dnia Mikołaj w końcu się zdecydował, ale zamiast Nataszy w domu znalazł od niej list. Szanowny panie Mikołaju Jegorowiczu, nie mogłam się do pana dodzwonić, ale muszę pilnie wyjechać, babcia upadła i złamała nogę. Nie będę czekać na wynik testu i bardzo mi przykro, że musiał pan wydać swoje oszczędności, dlatego zostawiłam panu trochę pieniędzy. Jeśli coś będzie potrzebne, proszę pisać lub dzwonić. Pod listem leżały trzy tysiące rubli. Nagle Mikołaj poczuł wstyd za cały ten spektakl, który urządził. Chociaż wtedy wydawało mu się to słuszne, a jeszcze gorzej mu się zrobiło, gdy test potwierdził jego ojcostwo. Oto i dręczysz się nad złotem, jak kura nad jajkiem, bojąc się, że cię okradną, zauważyła Larisa. Kto by pomyślał, że ona naprawdę jest moją córką? Mikołaj napisał do Nataszy długą wiadomość z przeprosinami, wyjaśniając swoje działania. Ona od razu oddzwoniła. Tato, cieszę się, że nic nie straciłeś. Ale naprawdę niczego ode mnie nie potrzebujesz. Najważniejsze, że cię zobaczyłam i upewniłam się, że jesteś moim ojcem. Nie, kochana, podaj mi numer swojego konta. Muszę ci zwrócić chociaż te trzy tysiące. Oczywiście Mikołaj przesłał jej dużo więcej. Powiedział córce, że jeśli czegoś będzie potrzebować, niech się nie wstydzi i zwraca się do niego. Ale wygląda na to, że Natasza nie przywykła do narzekania, więc Mikołaj wykazywał inicjatywę, szczególnie w święta. Niedługo ma wyjść za mąż i obiecuje przyjechać do niego z narzeczonym przed ślubem. Powita ich z rozmachem, a nie w tej wątłej chatce, za którą Mikołaj wciąż się wstydzi.